Witam wszystkich serdecznie, tu Markos. Tak chodzę sobie tutaj po Europie. Szukam jeleni, za którymi się bardzo, bardzo stęskniłem. I chciałem trochę porozmawiać o zakończonym wyzwaniu, challenge'u, o takich rzeczach, które mi się nasunęły w trakcie trwania tego challenge'u. A przede wszystkim, a przede wszystkim o takich rzeczach, myślę, które interesują wszystkich, czyli ile to tak naprawdę trwało i czy można jeszcze szybciej i tym podobnych. Tak, w tytule tego wyzwania, tak jak cały czas pisałem, było sześćdziesiąty poziom w trzydzieści dni. Te trzydzieści dni wymyśliłem sobie, tak szacując na samym początku, ile to może trwać, że w trzydzieści dni każdy będzie w stanie e, zrobić poziom sześćdziesiąty. No co się okazało tak powiedzmy doświadczalnie. Doświadczalnie okazało się, że jest to możliwe jak najbardziej dla każdego, nawet dla początkującego gracza, który nigdy nie miał, nawet takiego, który nigdy nie miał doświadczenia z tego typu grami, nawet z grami, w których się strzela. Z tym, że przez te trzydzieści dni y, musiałby dziennie grać prawie cztery godziny. Innymi słowy, początkujący gracz bez żadnego doświadczenia, podejrzewam, na wyrobienie poziomu sześćdziesiątego musiałby poświęcić koło stu dziesięciu do stu dwudziestu godzin. Tak uważam. Gracz, który przed przystąpieniem do grania albo w trakcie początkowych początkowych prób rozpoczęcia gry, tak to może nazwę, zapoznał się z jakimiś poradnikami w miarę dobrymi, uwierzył w te poradniki i tak dalej, może zrobić ten poziom sto godzin. Doświadczony gracz, no jakby na to nie patrzeć, no, mając przegrane w tej grze prawie dwa tysiące godzin, muszę się do takich zaliczyć. Potrzebował na to około osiemdziesięciu godzin z drobnym hakiem. Z moich wyliczeń wynika, że y, zrobienie tego sześćdziesiątego poziomu zajęło mi między osiemdziesiąt dwa a osiemdziesiąt pięć godzin. Tak to mniej więcej wygląda. No i tu na pewno wszyscy zapytają od razu, a na pewno da się szybciej. Da się szybciej. Da się dużo, dużo szybciej zrobić ten poziom. Ba, da się ten poziom sześćdziesiąty zrobić dwa razy szybciej. Tak będę twierdził. Z tym, że będzie to ro- robota bardzo, bardzo monotonna i na pewno nie do zrobienia jednym ciągiem, bo można by wtedy umrzeć z nudów. Przepis jest bardzo prosty. Wchodzimy do mapy Layton Lake, uruchamiamy wszystkie możliwe miejsca, w których występują kaczuszki w dużych ilościach i polujemy tylko i wyłącznie na kaczuszki. Może odwracając temat, jak długo robiłbym poziom sześćdziesiąty, nie polując na kaczki? Na pewno zajęłoby to około przynajmniej dwadzieścia procent dłużej czasu, czyli można się spodziewać, że byłoby to sto godzin, może lepiej. Tak, tutaj dam tym jeleniom ostatnią szansę. Zobaczymy, czy się odezwą.
Co mnie najbardziej uderzyło tak w trakcie robienia tego wyzwania? Przede wszystkim uderzyło mnie to, że było bardzo mało zwierzaków. Jeżeli w Layton Lake chodzę po tych głównych trasach w środku mapy, tam gdzie jest najwięcej tych jezior i przez półtora godziny nie umiem spotkać łosia, to coś jest nie tak. Jeżeli w Afryce muszę szukać oryksy i również przez półtorej godziny w miejscach, gdzie zawsze te oryksy były, nie mam oryksa, to coś jest nie tak. Nie wiem, czy to jest wynikiem poprawienia w ostatnim patchu. Był tam, był tam taki punkt w opisie tego patcha, poprawa, jak to tam się dokładnie nazywało. W każdym razie sens był taki, nie przypomnę sobie w tej chwili, sens był taki, że właśnie poprawiono rozmieszczenie zwierząt tam w danych rezerwatach. Cały rezerwat Layton Lake jest nie do poznania. Jedyne, co się zmieniło, właśnie to, że te kaczki występują w ilościach, w jakich nie występowały nigdy. Nie jest rzadkością, że przychodzimy nad, nad jezioro i mamy tak na oko między czterdzieści a pięćdziesiąt kaczek na jednym jeziorze. I do tego jeszcze czasami się zdarzało tak, że strzelało się do nich. Tam część, część z nich oczywiście uciekła, ale kończyło się strzelać i w trakcie zbierania przylatywały następne. Dlatego właśnie mówiłem o tym, że duży, bardzo duży wpływ na końcowy wynik miały te kaczki. Ale starałem się z tego korzystać w sposób dość umiarkowany, także może, może, może te, tak jak powiedziałem, zaoszczędziłem te kilkanaście godzin na tych kaczkach. No ale kaczki są też elementem tej gry. Bardzo lubię polować na kaczki, ale też nie mógłbym na nie polować przez cały czas, bo Ale wypasiona ta sztuka. Przecież ma już tam coś na tym głowie ten saren. Tak dość poważnie. Ten drugi chyba dostał łapkę tylko. No jak zwykle tak się kończy polowanie na większego zwierza, czyli na jelenie. No tutaj mam przykład. Jest to miejsce, w którym jelenie występowały w największej ilości, notabene w rezerwacie Hirschfelden, czyli w wolnym tłumaczeniu jelenie pola. A w tej chwili e, no, można powiedzieć, że łażę tu za tymi jeleniami dwie i pół godziny, spotkałem jednego. Tak już obeszłem te miejsca tutaj w tym rezerwacie. No ale wróćmy do tych zwierzaków. No naprawdę, coś się stało tak, że trudno poznać. Od razu pomyślałem, widziałem taką fajną rzecz zrobioną przez kogoś. Opracowane wszystkie rezerwaty w grze z miejscami, gdzie występują wszystkie zwierzaki. Ktoś coś takiego popełnił, chyba to jest na Steamie gdzieś tam umieszczone. O, ktoś odwalił kawał roboty, bardzo dobrej roboty. No, z tym, że niestety już w tej chwili nieaktualnej. Od razu mi się przypomniało, jak chciałem tak bardzo ambitnie zrobić e, poradnik. Było to ponad, ponad rok temu, tak. Tak naprawdę też taki z tabelkami, z planszami, z tego typu rzeczmi. Ale doszedłem do, do wniosku wtedy, wtedy już tak mi coś mi zaświtało. No zrobisz to tak jak to, że to będzie super. A w najbliższym patchu zostanie wszystko zmienione, bo wiadomo jak, jaka jest polityka tutaj twórców gry, że to jest wiadomo przede wszystkim cash i każde D L C się musi sprzedać, czyli Najwięcej, najwięcej złego w całej grze zrobiły te wszystkie D L C z bronią, które musiały być w jakiś sposób sprzedane, a miały to duży wpływ na wiele rzeczy w grze, niekoniecznie w dobrą stronę. O, tak może to będzie ładnie. Chyba takim najbardziej, najbardziej pamiętnym sztucerem wprowadzony, wprowadzonym do gry był ten sławetny Mosin, który zapoczątkował cały, cały ten bajzel w grze. Ale może jeszcze o tej, o tej broni, jak to było kiedyś, a jak jest teraz, to kiedy indziej opowiem. A my wróćmy jeszcze do tego challenge'u. Bo sprawą, która mnie to również zaskoczyła, jest yy, punkty za wykonywanie zadań. Punkty doświadczenia. Nie spodziewałem się, że tych punktów jest tak dużo. Za wykonanie niektórych zadań było nawet siedemset pięćdziesiąt punktów doświadczenia się dostawało, a dwieście pięćdziesiąt się dostawało za takie najprostsze zadania, typu tam idź tam do tego, tego domku, albo do tej i do tej wieży. Tak? No ale znowu patrząc z drugiej strony, to dwieście pięćdziesiąt punktów to tyle się dostawało mniej więcej za złotego zwierzaka. No. A na przykład za lwa siódemkę można już było dostać ponad pół tysiąca punktów. Też bardzo dużo. Też można było na tych lwach nabić bardzo dużo punktów. O, tu może nie będę tak szczegółowo podpowiadał, jak to zrobić, żeby były lwy ciągle. I bo z tymi lwami też jest bardzo, bardzo różnie. Chyba lwy w tej grze przeszły największą ewolucję. Nawet można patrzeć od tego momentu, jak może być Afryka bez lwów, co było chyba największym rozczarowaniem w momencie publikacji rezerwatu afrykańskiego. Później poprzez E, lwy zabójcy, kiedy to atakowały naszych hunterków praktycznie bez ostrzeżenia. Później były lwy z astmą, które dyszały tak, że je słychać było ze czterystu metrów i były najwie-, najłatwiejszymi do upolowania zwierzętami w grze. Aż do tego momentu t-, teraz, kiedy są nijakie, strasznie nijakie są te lwy, ani agresywne, niczym się nie wyróżniają, bardzo spokojne, sobie siedzą gdzieś w krzakach i robią pompki od czasu do czasu. No. Mają dość charakterystyczną sierść, więc są łatwe do wypatrzenia. Najlepsze jest to, że lwy nie powinny się zbytnio odróżniać od takiej normalnej kolorystyki Afryki, a odróżniają się i to bardzo. Także te lwy też taki dość duży wpływ miały na przyrost tego wyniku. No ale nie powiedziałem naj-, tego najważniejszego chyba na początku. Tak jak mówiłem o tych trzydziestu dniach, no ja się spodziewałem zrobić ten sześćdziesiąty poziom w piętnaście dni. I właśnie był taki moment, właśnie, właśnie przy lwach, tak jak zacząłem polować na lwy, że chyba da, da się wcześniej. No a chwilę później zauważyłem właśnie, że kaczki też dają bardzo, bardzo dużo tego doświadczenia. No. Tak, upolowałem pierwszego dwa siódemkę i zobaczyłem, że było za niego chyba pięćset dwadzieścia coś punktów. No i to jest bardzo dużo. No a później się okazało, że trzy kaczki to dają jeszcze więcej niż jeden lew. A czasu to zajmuje dużo, dużo mniej. Tak to wygląda.
No cóż, no tu mamy najlepszy komentarz, choć niby rezerwat Hirschfelden nie ma nic wspólnego, absolutnie. Jesteśmy tu w tym miejscu, jak wiadomo. No, niby rezerwat nie ma nic wspólnego z wyzwaniem. Byliśmy tu tylko w tym rezerwacie w czasie wyzwania na strzelnicy, a jednak zwierzaków też tu nie ma. Tutaj jest w ogóle miejscówka, która się nazywa Hirschfelden. No tak, może w poszukiwaniu tych jeleni udajmy się tutaj na ten Ritterstein, na to jezioro. Damy sobie tu znacznik. No to już taka może super ostatnia szansa <laughs> dla tych jeleni. E, dobra, ale jeszcze jedna sprawa mi się nasunęła, związana z wyzwaniem, co się nie udało w tym wyzwaniu. I najpierw byłem trochę zdziwiony, że się nie da. No a potem przestałem próbować w sumie, bo doszedłem do wniosku, że mnie to spowalnia i to dość mocno. Chodzi o wyrobienie rewolweru, żeby można było sobie kupić, chodzi o broń ręczną przede wszystkim. O, był używany rewolwer i pistolet zero dwadzieścia dwa, ten rewolwer trzysta pięćdziesiąt siedem i zero dwadzieścia dwa. Myślałem, że tak, korzystając z okazji i nosząc z sobą zawsze taką broń, będzie można sobie spokojnie nabić, żeby można było w końcu używać Rhino, który jest najlepszą bronią w tej grze. No ale wyszło jak wyszło. No niestety. Gdy ktoś może sobie spokojnie gra, może by mu się udało. No, Doszedłem do wniosku, że będzie bardzo trudno. Mój plan był taki, żeby strzelać tam na przykład do indyków, zajączków z tego pistoletu zero dwadzieścia dwa. Takich okazji było bardzo mało. Do zajączków praktycznie wcale. Zajączki stały się w tej chwili w porównaniu z tym, co było dawno, dawno temu, bardzo, bardzo płochliwe. Kiedyś bardzo często widywałem zajączki i to w takich większych grupach w odległości mniej jak pięćdziesiąt metrów. Zdarzyło mi się chyba trzy razy jednym strzałem ze strzelby śrutówki zabić trzy zające. W tej chwili zające stały się bardzo, bardzo płochliwe i nie, nie ma jak do nich strzelać z pistoletu. Po prostu.
I found some tracks in that area earlier this morning.
Udało,
Hold on, I'll send the coordinates.
udało mi się y, zabić parę tych mniejszych jeleni typu czarnoogoniaste mulaki z tego rewolweru trzysta pięćdziesiąt siedem i udało się z tego pistoletu zero dwadzieścia dwa ubić parę indyków. Z tego parę indyków w locie. No i tu następna sprawa, którą zauważyłem w trakcie trwania tego challenge'u, to jak zachowują się te indyki w locie, a szczególnie jak zachowują się po lądowaniu w dziwnych miejscach. Po prostu znikają. Jeżeli taki indyk wyląduje w wodzie, znika. Jeżeli e, wyląduje gdzieś w takich gęstych zaroślach, znika. Na początku się trochę wkurzyłem, bo wydawało mi się, że na przykład trafiłem indyka, który niby wylądował na tej wodzie i znikł. No później doszedłem do wniosku, że albo go nie trafiłem, albo po prostu jeszcze nie zdążył umrzeć do tego czasu lądowania. Po prostu jeszcze miał trochę życia, wylądował, no to po prostu znikł.
Tak to było. Jest to bardzo, bardzo dziwne. A wracając do tej broni ręcznej, no bardzo, bardzo trudno wyrobić. No zresztą nie jest, nie jest to dla mnie żadna nowość, że jest trudno. Chciałem się z tym zmierzyć. Na pewno wśród Was, tych, co mają jakieś doświadczenie w tej grze, nawet może dość duże, jest wielu, które, którzy jeszcze nie mają wyrobionej broni ręcznej. A powtórzę jeszcze raz, warto, ponieważ ten rewolwer jest naprawdę najlepszą bronią w grze. Ale chyba nawet wyrobienie samego rewolweru nie wystarcza, bo jeszcze później trzeba lunetkę. Na lunetkę trzeba jeszcze więcej punktów, ale wtedy już jest łatwo. Kiedyś spróbuję może nagrać taki filmik z polowania tylko rewolwerem. No, chociaż już kilka razy pokazywałem, co ten rewolwer umie. My sobie tutaj zawołamy jelenia po raz ostatni i no. No i może damy spokój, no bo w końcu to jest rezerwat myśliwski, w którym zwierzęta występują w dużych ilościach, a szczególnie jelenie. No to były takie podstawowe rzeczy, z którymi chciałem się podzielić, jeżeli chodzi o te wykonanie wyzwa- wykonane wyzwanie. Na pewno coś mi się jeszcze przypomni, to może tak będę o tym mówił w przyszłych filmikach, ale chyba już, już specjalnie takiego filmiku o nagraniu, o samym wyzwaniu nie będę nagrywał. No, także może tak, filmik skończymy, a ja sobie pogadam jeszcze z tym jeleniem. Także dziękuję bardzo.
Zapraszam na przyszłe filmiki i zapraszam też na live'y, które staram się, aby dziennie koło godziny dwudziestej trzeciej coś tam się na żywo działo na moim kanale. Oczywiście może się okazać, że nie każdego dnia, może się okazać, że akurat tego dnia niestety nie mogłem tego live'a odpalić, ale w tygodniu te pięć razy na pewno około dwudziestej trzeciej na swoim kanale będę. Nie zawsze później zostawiam te filmiki z tych live'ów. Jeżeli po prostu było nudno, był jakiś film drogi, tak jak teraz, no to trudno go zostawić, jak nie było co oglądać. Także dziękuję, zapraszam, mówił Markos.